Zapraszam na krótką wycieczkę po fortyfikacji z okresu zimnej wojny w Ustroniu Morskim.
Na pierwszy rzut oka to tylko zarośnięty, zapomniany teren tuż przy plaży w Ustroniu Morskim. Ale wystarczy przejść kilka metrów ścieżką, by natrafić na ogromne betonowe konstrukcje, niemal kompletne stanowiska artyleryjskie z czasów zimnej wojny. Są to pozostałości po trzydziestej pierwszej Baterii Artylerii Stałej, jednej z najciekawszych i najlepiej zachowanych fortyfikacji tego typu na polskim wybrzeżu. Jej budowę rozpoczęto w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku, a już rok później była gotowa do działania. Wyposażona w działa miała jeden cel – powstrzymać każdy desant z morza. Na terenie baterii zbudowano między innymi cztery stanowiska ogniowe, główny punkt kierowania ogniem, zapasowy punkt kierowania ogniem, dwa magazyny amunicji, stację transformatorową wysokiego napięcia, centralę artyleryjską, stanowisko dowodzenia i dwa schrony dla reflektorów i agregatów. Dziś część z nich można zwiedzić, można zobaczyć. Ulokowanie baterii w okolicy Ustronia Morskiego umożliwiało ochronę kołobrzeskiego portu przed atakiem nieprzyjaciela od strony wschodniej oraz zapobiegało desantowi, zważywszy na dogodne warunki terenowe, czyli przede wszystkim pagórki i duże zalesienie, które dawały dobre maskowanie. Każde z czterech stanowisk ogniowych to trzykondygnacyjny bunkier. Na górze miejsce na armatę morską, środek magazyny amunicji, a na dole schron dla załogi, surowe betonowe korytarze, grube ściany. Wszystko podporządkowane jednemu – przetrwać ostrzał i oddać cios. To jednak nie tylko działa, to również głowa całej operacji, główny punkt kierowania ogniem, czyli G P K O, obiekt numer osiemset sześć. To stąd oficer ogniowy obserwował cel przez dalmierz morski, wspomagany celownikiem i z czasem radarem, umieszczonym w specjalnym kiosku nad konstrukcją. Dziś tunel G P K O jest otwarty z obu stron. W środku wciąż widać oryginalne elementy wyposażenia, resztki kabli, metalowych uchwytów. To właśnie tędy szły rozkazy od obserwatora do dział przez centralę artyleryjską. Jak widać, główny punkt kierowania ogniem znajduje się na lekkim wzniesieniu i wejście tutaj jest dosyć utrudnione, dlatego warto ze sobą zabrać troszeczkę kondycji. trzydziesta pierwsza Bateria Artylerii Stałej działała przez dwadzieścia lat, ale już w latach siedemdziesiątych jej czas się skończył. Rozwój rakiet i zmiana doktryny obronnej sprawiły, że obiekty jak ten stały się przestarzałe. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku została rozformowana. Dziś część jest udostępniona do zwiedzania, oczywiście nieodpłatnie, natomiast część należy do terenu wojskowego i jest zamknięta dla zwiedzających.
To nie jest zwykła ruina, to fragment tajnej, zimnowojennej machiny, gotowej w każdej chwili do użycia. Ślad po epoce, w której Polska była na pierwszej linii frontu w możliwym konflikcie Wschód-Zachód. Dziś to miejsce powoli pochłania natura, beton pęka, zarośla przejmują kolejne fragmenty. Ale mimo upływu lat fortyfikacje wciąż robią ogromne wrażenie. Zwiedzanie odbywa się na własną odpowiedzialność, brak zabezpieczeń, wilgoć, ostre metalowe elementy, pęknięte stropy. Ale dla pasjonatów historii to prawdziwa kapsuła czasu. Dziś trzydziesta pierwsza Bateria Artylerii Stałej to nie tylko relikt wojny, ale i świetna lekcja historii. Jeżeli będziecie w Ustroniu Morskim, nie omijajcie zejścia numer siedemnaście. Zajrzyjcie tu. W ciszy tego miejsca wciąż wybrzmiewa echo przeszłości. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i daj znać w komentarzu, jakie inne miejsca warto zwiedzić. Dzięki za oglądanie.